A nazywam się tylko Piotr Białasiewicz. Wychowałem się w Białymstoku. Na początku mieszkałem przy dworcu, niedaleko, bo jeszcze nie mieliśmy domu własnego. Dopiero miał się zacząć budować. Nie za wiele pamiętam, tylko takie jakieś przybiśniegi z tamtego okresu, że był tam ogród. I w tym ogrodzie rosły pomidory. Ja je wyrywałem. Sikałem na nie, bo wydawało mi się, że podlewałem. Ja tylko pamiętam takie opowieści właśnie, że przesadzałem te pomidory. Ale pamiętam po prostu ten ogród, że było tam zielono. Ja pamiętam tylko lato z tego ogrodu. Ale nie pamiętam, jak ten dom wygląda. Nawet pojechałem na tę ulicę z 2 lata temu i nie byłem w stanie rozpoznać. Nie miałem zielonego pojęcia. Znałem tylko ulicę. Więc pamięć była zawodna. A może nawet reszta została dopowiedziana poprzez opowieści rodziców. I już sobie coś tam zbudowałem. Potem zamieszkaliśmy już w domu, tym docelowym. Pojawiła się siostra. Podobno nie lubiłem jej na początku. Bałem się, więc uciekałem. Moja pozycja została zagrożona. Już nie byłem tym jedynym dzieckiem. Podobno uciekałem na sam jej krzyk. Ja tego kompletnie nie pamiętam. Podobno takie rzeczy zostawiają ślady w ciele. Jakiegoś stresu, jakichś niewypowiedzianych rzeczy. Nie wiem, czy to prawda. Na zdjęciach gram na keyboardzie. Razem z siostrą. Ja mam może 4,5 roku. Pamiętam, że waliliśmy po prostu przypadkowo w klawisze. Samą frajdą było odkrycie po prostu melodii. Wiele nie trzeba było. To było proste. Każda rzecz była fascynująca. Miałem też takiego misia. Różowy był. Ubierałem go w taką jeansową kamizelkę, albo kurtka to była jeansowa. I ten królik był takim moim przyjacielem. Osiedle dopiero się budowało, na którym mieszkałem. Więc nie miałem tam kolegów. Nie chodziłem jeszcze do przedszkola. To był mój taki kolega. Rozmawiałem z tym misiem.
Już jako dziecko można samemu stworzyć sobie jakąś opowieść. Dziecko jest w stanie tak łatwo sobie radzić z tą samotnością. Pozwoli sobie uciec w zabawę, pozwoli sobie uciec w abstrakcję, której dorosły tak jakby nie może czuć. Tak jakby tej swobody nie mogło występować w dorosłym życiu. Tego, że można abstrakcyjnie się bawić i pozwolić sobie odpłynąć gdzieś. Dorosły ma być poważny, przygotowany, znać odpowiedź na każde zadane pytanie. Tylko że jej nie zna. Udaje, że zna. Udaje, że wie, o co chodzi w tym życiu i wie, jak sobie poradzić z tymi trudnościami. Większość z nich ciągnie się przez całe życie, jak powtarzany schemat. Pakowanie się w takie same związki, pakowanie się w podobne używki, tak jakby na to nie było rozwiązania. Albo po prostu człowiek dorosły już nie chciał na to znajdywać rozwiązań, bo tak mu wygodniej. Jeździłem na sanki z tym misiem. Nie wiem dlaczego, ale namalowałem tutaj kwiatek, a obok kwiatka czaszkę. Dopiero teraz się zreflektowałem. To może symbol tego, że finalnie odstawiłem tego misia na strych. Leży teraz tam z innymi niepotrzebnymi rzeczami. Stał się niepotrzebny, a wtedy był jak przyjaciel, ten wyimaginowany w głowie. Przypomina mi się też, jak rodzice chcieli, żebym przestał już używać smoczka. Pamiętam to, że zgodziłem się na to i z dużym płaczem, z dużą jakąś niechęcią, a zarazem chęcią wyrzuciłem ten smoczek do pieca w piwnicy. Takiego na drewno, w którym się pali, ogrzewa dom. I w ten sposób pozbyłem się pierwszej dziecięcej rzeczy, smoczka, krok ku dojrzewaniu. Ale płakałem, potem chciałem go odzyskać. I chyba dobrze, że rodzice go nie dali, nawet innego, kolejnego. Uczysz się wtedy, że nie wszystko trwa wiecznie. Są kolejne kroki, są kolejne rzeczy i pora się rozstać z tym, co było wcześniej za normalne uznawane, a teraz tego już nie ma.
Zamiast folgować sobie i pozwalać. Okej, no to znowu jeszcze sobie zapalę. Okej, tu jeszcze wypiję kolejne piwo, jutro przestanę. To nabiję kolejne wiadro, jutro przestanę. To jutro pójdę na siłownię, to jutro się wezmę za siebie. Tylko te, że jutro trwa 10 lat, 15, 20. Czasami jest już za późno. Mieliśmy też psa. Pies rasy pies. Kundel zwykły, czarny. Na zdjęciach taki kudłaty. Zawsze był pies. I nie mam więcej nic chyba opowiedzenia o tym psie. On po prostu był. To na zdjęciach widzę. Mam go przed sobą, jak biega. Ja próbuję go złapać. Zimą, jak chodził ze mną na sanki, z mamą, z tatą. Chodził, bo nie miał wyjścia. Śnieg. Pamiętam, że było wtedy dużo śniegu. To było jeszcze tak, że nie odśnieżano wszystkiego. Moje osiedle nie miało drogi asfaltowej jeszcze w tamtym czasie. I drogi potrafiły być tak zaśnieżone, że były zbytnio nieprzejezdne. Auta się zakopywały. Na sankach czułem się, jakbym w jakichś okopach jechał. Siedząc na tyłku na sankach, będąc ciągniętym przez mamę albo przez tatę. Takich zim chyba nie ma już teraz. Albo po prostu wydawały mi się te śniegi wielkie, bo sam byłem mały. Bo wiele rzeczy z dzieciństwa wydaje się wielkich, wspaniałych, lepszych niż były, tylko dlatego, że było się dzieckiem. Pierwszy raz się je dostrzegało, widziało. Nie miało się porównania, było się po prostu małym. A potem ciągnie do tych wspomnień i wydaje się, że wtedy to było pięknie, beztrosko, inaczej, lepiej, że wszystko smakowało lepiej. Tak jak to, co było 10 lat temu. Wydaje mi się, że było lepsze niż teraz, w jakimś stopniu. A wcale tak nie było. Byłem dużo bardziej zagubiony. Dużo bardziej szamotałem się z życiem. Niespokojny byłem. Roztrzepany. Ale w tamtym czasie bardziej tak nie czułem, że to było okej. Że ten czas był okej. Będąc w nim, wydawało się taki trudny.
I dopiero teraz, po latach, wydaje się, Jezu, jaka wtedy była beztroska. Ale jak tak spojrzę na to tak uczciwie, to nie było beztroski. 10 lat temu chodziłem zestresowany, wystraszony. To tylko wspomnienia. To w nostalgii wydaje się wszystko takie wspaniałe. To samo tyczy się byłych. To fantazja jest w stanie i umysł stworzyć obraz taki, że byli kimś lepszym niż tak naprawdę to było. Dlatego potem chce się do nich wracać, razem z nimi być znowu. Bo zapomina się te złe rzeczy. Wszystko się rozmywa. Umysł chce tych emocji dobrych. Jeżeli tylko chce, to może je sobie nadprodukować, dopisać parę historii, zapomnieć inne fakty. To jest proste. Ciało to wie, że jest to oszustwo, ale umysł, on jest w stanie wymyślić każdą wymówkę, zrealizować każdą fantazję. Przecież jesteś w stanie się nawet zakochać kogoś w kimś, kogo nie znasz. Znasz tylko z internetu. Rozmawiasz z nim, a może i nawet nie. Udało ci się wymienić 3 wiadomości, można się zakochać w kimś. Stworzyć całą fantazję o drugim człowieku możesz. Że jest wspaniały, wspaniała. Że razem będziecie się przytulać, biegać po łące. Zaraz wybudujecie wspólny dom, a nawet się nie znacie, jesteście z innego miasta. Więc umysł jest w stanie płatać figle. Ale nie powiedziano nam, żeby wcale nie tak do końca mu ufać, temu umysłowi, że on tam po prostu sobie funkcjonuje. Wytwarza różne scenariusze. Jak go chcesz, to poprowadzisz w dowolną stronę. Pomyśl teraz, że zakochujesz się ponownie w byłym, w byłej. Możesz zacząć to sobie przecież wyobrażać, nie? Zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. Zależnie od tego, jak chcesz, żeby to wyglądało. Bo to tylko umysł. A potem zaczynają się wrażenia, emocje. Jeździliśmy też do babci zawsze. Tam u babci był sad, były łąki, były krowy. Była przestrzeń. Choć przestrzeni mi nie brakowało, bo mieszkałem na takim osiedlu, za którym zaraz miasto się kończyło. To na wsi widziałem, jak mordują świniaka. Wtedy nikt się nie przejmował. To takie było normalne, że przy dzieciach.
Nie mam z tym związku żadnej traumy ani żadnego negatywnego wspomnienia. Tak po prostu to wyglądało. Było w tym coś dobrego wbrew pozorom. Ta świadomość, skąd pochodzi te mięso, taka naturalna, że został wychowany ten świniak. Nie ze sklepu. Nie, że przychodzę z jakiejś rzeźni. Bliżej nieznanego punktu. To naturalny był obrazek. Dzisiaj dla wielu nie do pomyślenia. Może nawet wręcz zakazany byłby, żeby dziecku nie pokazywać, bo będzie trauma. Może będzie, może nie, kto to wie, co to będzie. Wielu rzeczy nie pokazać, zabronić, a potem, tak jak z własnym ciałem, niewidziane, niepokazane. Boisz się odsłonić przed kimś, nie? Boisz się pokazać swoje ciało, może cię lekko za wielki brzuch, bo modelka na Instagramie ma inny. Nieważne, że go sfotoshopowała. Nieważne, że miała filtr i wie, jak się ustawić. Że zrobiła zdjęcie z samego rana, nie jedząc jeszcze nic. I po wizycie w kiblu. Że może wzięła jakieś tabletki na przeczyszczenie. Ale kto by o to pytał? A pokazać się przed partnerem, partnerką ze swoim ciałem, wyjść z brzuchem. No właśnie. Wyjść z brzuchem, wyjść z ciałem, wyjść z sobą. I zdjąć ręcznik, zdjąć wszystko inne i naprawdę się pokazać. To też jest zakazane. Tego też nie wolno pokazywać, żeby nikt nie widział. A potem człowiek zaczyna dorastać i ma opory przed tym, żeby pokazać się osobie, którą kocha w pełnej krasie, przed którą nie chce mieć tajemnic, a jednak ma tajemnice, takie głębokie. Ciało staje się tematem tabu, czymś zabronionym, z czego nie powinno się czuć. Bardzo długo bałem się pokazać swojego ciała dziewczynie, żeby nie zobaczyły, żeby nie zauważyły, że coś jest z nim nie tak, że jest może krzywe, za duży brzuch, za mały, za krótko, za długo. I czujesz, jak cię to wszystko aż spina. Czujesz, jak ciało przestaje odmawiać posłuszeństwa. Nie czuję przyjemności z dotyku, nie czuję przyjemności z przebywania, tylko zacisk. Takie wtedy staje się ciało. Dziękuję za słuchanie. To był banał. Pa.